W Parlamencie Europejskim odbyło się głosowanie nad rezolucją dotyczącą obronności Unii Europejskiej. No niby nic wielkiego można by pomyśleć i w dodatku mało medialnego. Pojawił się jednak mały tyci problem, który niejako nakazał się nad tym tematem chwilę zatrzymać. Do tej rezolucji dodano poprawkę, która uznawałaby naszą tarczę Wschód, która powoli zaczyna się tworzyć, oraz bałtycką linię obrony jako projekty sztandarowe Unii Europejskiej. Czyli co? Nie dość, że Unia w końcu chce się brać za swoje bezpieczeństwo, a mówiąc swoje, to ma na myśli też nasze, polskie. To do tego uznaje nasz projekt fortyfikowania granicy wschodniej jako swój sztandarowy projekt. No to przecież super. Powinniśmy się cieszyć, radować, pić szampana. Przecież dzięki temu łatwiej będzie chociażby finansować z pieniędzy unijnych budowę tych naszych umocnień, czy też łatwiej, bo i taniej będziemy mogli przy wspólnych zakupach pozyskiwać amunicję i uzbrojenie. Wtem cali na biało wpadają nam europosłowie PiS i Konfederacji. Niczym jeźdźcy popeliny i żenady głosują przeciw. Człowiek zaczyna się zastanawiać, co tu się od Janie Pawliło. Tłumaczenie niechlujne, co równie naiwne. Dworczyk, wiecie, ten od maili, które wykradli mu najprawdopodobniej Rosjanie, twierdzi, że Parlament Europejski zamiast myśleć o rozwiązywaniu realnych problemów, zajmuje się, jak to on ujął, nierealnymi projektami ideologicznymi, gdzie górę biorą interesy narodowe największych państw jak Niemcy i Francja oraz chciwość zachodnich koncernów zbrojeniowych. Oraz Bosak, tradycyjnie, że sprzedajemy swoją suwerenność. Te mętne tłumaczenia dają do myślenia. Czyli mówi to człowiek, któremu Rosjanie włamali się na pocztę i powinno być w jego interesie, aby właśnie się zabezpieczyć? I drugi, który wręcz reprezentuje wszystko, co by chciała osiągnąć Rosja w naszym kraju. Czy oni są tacy naiwni? Czy wyrachowani, aby dorwać się do władzy, a po nas choćby potop? Przemysł zbrojeniowy w Polsce po latach zaniedbań i bycia trofeum politycznym, w którym obsadzało się znajomych, nagle znalazł się w centrum naszego zainteresowania. I wiecie co? Nic. W wielkim skrócie mamy wielkie nic. Nasz przemysł zbrojeniowy nie jest w stanie zapewnić nam nawet wystarczającej ilości armatohaubic czy wozów opancerzonych. Tak mało i powoli je produkujemy. Nie mówiąc już o czołgach, których w ogóle nie produkujemy. A odbudowanie czy zwiększenie mocy produkcyjnych nie dzieje się od tak sobie, bo komuś coś w Konfederacji się uwidziało, a samo to, że na gwałt kupowaliśmy czołgi i armatohaubice ze Stanów Zjednoczonych czy Korei, o czymś świadczy. Europoseł Dworczyk bije w chciwość zachodnich koncernów zbrojeniowych, ale jakoś nie przeszkadza mu, że kupujemy za grube miliardy czołgi, śmigłowce, samoloty, rakiety i tak dalej, i tak dalej w Stanach Zjednoczonych.
Ano racja. Tam teraz rządzi pomarańczowy wódz narodu ze swoim błaznem u boku, którym tak się aktualnie Prawo i Sprawiedliwość zachwyca. Nie przeszkadza to panu Dworczykowi to, że temu błaznowi oddają służelcze pokłony tylko dlatego, że pokłócił się z ich przeciwnikiem politycznym, czyli ministrem Sikorskim. No to myślmy, o co im w tym wszystkim właściwie chodzi. Nie będę odkrywczy. O władzę im chodzi. PiSowi chodzi o odzyskanie władzy, a Konfederacji o jej zyskanie. No ale czego się tutaj czepiać? Przecież o to chodzi każdej partii politycznej. Cóż, najprostsza odpowiedź to taka, że żadna skrajność nie jest dobra. Akurat to PiS z Konfederacją są tymi skrajnościami. Żyjemy w kraju, który był dekady pod butem komunizmu, więc pierwsze co nam przychodzi do głowy to walka z lewakami i komuną. Zupełnie jakbyśmy zapomnieli, że prawica też ma swoje skrajności i tego emanacją był pewien austriacki malarz z całym swoim szaleństwem. Zupełnie jakbyśmy zapomnieli, że prawica też ma swoje demony, a co dla ciekawszych, to sanacja w drugiej Rzeczypospolitej to właśnie była prawicowa dyktatura. Bo drodzy Państwo, demokracja w ostatnich latach przed drugą wojną światową w Polsce nie istniała. Zresztą przerabialiśmy próbę ustanowienia paradyktatury partyjnej w naszym kraju przez osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie udało się to tylko niewiarygodnym zrywem społecznym w wyborach ostatniej szansy oraz, nie ma co ukrywać, nieudolności działaczy partyjnych Prawa i Sprawiedliwości, którzy pokochali państwowe spółki, programy czy fundusze. Po prostu chcieli się dorobić, nachapać, a nie przejąć władzę jak najwierniejsi wyznawcy małego Kima. Konfederacja za to ostatnio złagodziła swój przekaz. Pochowała co bardziej krew kilku działaczy, ba, ku swojej uldze Brauna najpierw wysłała do Brukseli, po czym wywaliła go z samej Konfederacji. Normalnie widać, że uczyli się od Prawa i Sprawiedliwości, które to na wybory zawsze chowało Macierewicza. Ale wracając do tematu. Te obydwie partie tak naprawdę nie mają na celu naszego dobra. I lepiej, aby co po niektórzy zdali sobie z tego sprawę. Bardzo ładnie i fajnie brzmi, że mamy chronić swoją suwerenność, że mamy budować własną armię opartą na własnym przemyśle. No piękne slogany. To może od razu przejdźmy do europosłanki Konfederacji Anny Bryłki. Cóż ona takiego pięknego powiedziała? Teraz Unia rzekomo chce się zajmować rozwojem przemysłu zbrojeniowego w Europie. Najlepszą pomocą, której może udzielić Europie ta komisja i ta izba, to powstrzymać się od jakiegokolwiek działania. Dzisiaj potrzeba nam jak nigdy dotąd silnych państw narodowych. To one mają działać. To one mają rozwijać swój przemysł militarny i budować armię. Albo jeszcze lepszą oparę absurdu kolejnej gwiazdy Konfederacji, czyli europosłanki Ewy Zajączkowskiej-Hernik. Jedyne co potraficie, to zaciągać pożyczki i przeżerać je na unijną machinę. Chcecie stawiać fabryki i produkować broń? Chomika bym wam nie dała pod opiekę, a co dopiero armię. Potrzebujemy pokoju, a nie wojny. Za nasze pieniądze chcemy budować naszą potęgę militarną, a nie Ukrainę.
No to wykazały się dwie gwiazdy Konfederacji. Dla tych, co nie zrozumieli. Według Konfederacji lepiej jakbyśmy sami budowali armię. Bez pomocy innych. Najlepiej tylko w polskiej technologii, bo przecież nasza jest najlepsza. Sami wybudujemy sobie lotnictwo, sami będziemy budować czołgi. Może pójdziemy posłem innego dzbana Marka Jakubiaka, zresztą kandydata na prezydenta, i będziemy nasze półwieczne T siedemdziesiąt dwa, które nam jeszcze zostały, przerabiać na P T dziewięćdziesiąt jeden, bo taki pomysł ostatnio z mównicy rzucił. W optyce Konfederacji jesteśmy w sojuszu w NATO i na pewno Amerykanie przyjdą nam z pomocą. Zresztą Rosja upora się z Ukrainą, więc po co łożyć na to państwo? A my mamy takie wielkie państwo narodowe, że ono samo na pewno jest w stanie powstrzymać Rosjan. Za własne pieniądze się uzbroimy, nasze i tylko nasze. Co z tego, że pożyczone i na większy procent niż byśmy to razem z Unią Europejską robili. To mają być nasze pieniądze i nasz narodowy dług. Taka jest nasza narodowa duma i chuj. A jeśli przegramy, to będzie nasza i tylko nasza porażka. Nie żadna europejska, ma być tylko nasza. Nikt nie zabierze nam prawa do porażki. W sensie pani Ewa czy pani Anna, one już będą bezpieczne gdzie indziej. I tam będą tworzyć tą cudowną prorosyjską propagandę. A wiecie, co jest najgorsze? Nie sądzę, że one są szpiegami czy coś w ten deseń. Są po prostu tak niemożliwie ograniczone, że nie powiem więcej. Są tak dobrymi, pożytecznymi idiotami, idiotkami, że na miejscu Putina z automatu bym je wciągnął na listę płac bez pytania. I tutaj leży problem z Konfederacją. Prawo i Sprawiedliwość jest teraz passé. Rządzili przez osiem lat, kradli, kłamali w tak ordynarny sposób, że nawet ich wyborcy częściowo mieli tego dosyć. Owszem, wyhodowali sobie elektorat specyficzny, bardziej socjalny. Jednak co chwilę wypływające kolejne kradzieże publicznych pieniędzy, gdzie miliony już na nas nie robią wrażenia, sprawiły, że udało się odsunąć ich od władzy i można powiedzieć, że ta partia przynajmniej póki pamięć o kradzieżach będzie jeszcze w głowach, nie wróci jako samodzielne rządy. Choć jako współrządzący mogą wrócić i to na pewno powinno zapalić żółte światło w naszych głowach. Natomiast jeśli ktokolwiek ma złudzenia, że Konfederacja będzie lepsza, to czeka go sromotny kac gigant. Ale nie ukrywajmy, to może się zdarzyć. Choć jako współrządząca partia, raczej nie samodzielne rządy. Szkoda tylko, że musi się spełnić przysłowie, że Polak mądry po szkodzie. Zadziwiające jest, że tyle wykształconych ludzi w nich widzi swój wybór polityczny. Że tylu przedsiębiorców daje się złapać na przykład na hasło dobrowolnego Z U S. Czyli w sumie chyba tak naprawdę nie wiedzą, czym jest ten mityczny Z U S.
Wiedzą tylko, ile muszą zapłacić. I dają sobie wmówić, że jeśli będą oszczędzali te pieniądze, to lepiej by na tym wyszli. Owszem, pewnie niektórzy tak. Tylko tutaj sprawa jest lekko dyskusyjna, bo i trzeba być na tyle konsekwentnym, aby oszczędzać te pieniądze, odkładać je co miesiąc. Na pewno każdy z was tak by to robił? Nie kusiłoby, aby podbierać? No i jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Jeśli ktoś by zrezygnował z ZUS, to musiałby mieć świadomość, że emerytury mieć nie będzie. I tak, wiem, zaraz ktoś powie, że byłaby głodowa i tak lepiej byłoby oszczędzać. Okej, ale nawet jak będzie mała ta emerytura, to będzie. I w wieku sześćdziesięciu pięciu lat ona coś nam da. A tak prosiłbym takich przedsiębiorców, którzy osiągną sześćdziesiąt pięć lat, o niewyciąganie wtedy ręki do państwa, bo to przecież wasz wybór, wy nie chcieliście płacić. Większy problem przy takim rozwiązaniu pojawiłby się jednak w przypadku chorób. Należy pamiętać, że leczenie drogie jest. Ubezpieczenie prywatne tego może nie pokrywać. A jeżeli sobie wykupicie takie, które to będzie pokrywać, to będzie najprawdopodobniej bardzo podobne do tego waszego mitycznego zusu. A wtedy pozostanie wam już tylko zrzutka kropka p l. I to gwoli tylko jednego pomysłu kandydata na prezydenta Sławomira Mentzena. Ludzie często zapominają, że po młodości przychodzi coś takiego jak starość. A w tym przypadku konsekwencje wyboru mogą być dosłownie kwestią życia lub śmierci. Dlatego należy pamiętać, że ZUS to umowa społeczna, lepiej lub gorzej realizowana. Ostatnio gorzej, bo właśnie tacy wolnościowcy jak Bosak, Mentzen, pani Zajączkowska wymuszają brak reform. Cóż, oni są wolnościowcami. Partia wolnościowców, która to słowo tłumaczy jako wolnościowiec, równa się to, co ja myślę, jest jedyną prawdą i ma być na górze. A należy pamiętać, że oni sobie zabezpieczą swoją przyszłość i starość. A wy? Bolesne jest to, że pod pięknymi hasłami czai się zło. Ulęgamy tym pięknym hasłom, łatwym rozwiązaniom. Zapominamy, że skrajności są złe. Każde skrajności. I te lewe, i te prawe.